Młodzież, seniorzy i nowoczesne technologie. Czy da się to połączyć? Okazuje się, że w Rzepinie nie ma z tym najmniejszego problemu.
Faktycznie mamy dzisiaj małą kumulację. Trzy nasze uczestniczki obchodzą urodziny. Mamy taką tradycję, że uczestnicy, którzy mają urodziny w danym miesiącu, wspólnie świętują, ponieważ inaczej musielibyśmy świętować codziennie. Natomiast mamy też zakończenie projektu, który realizujemy na zaproszenie Zespołu Szkół w Rzepinie. Jest to szkoła międzypokoleniowa. Przychodzą do nas uczniowie, wspaniała młodzież, bardzo empatyczna, która uczy naszych seniorów obsługi smartfonów, obsługi internetu, obsługi innych urządzeń. I tak naprawdę to nie chodzi tylko o tą obsługę, ale tutaj piękne przyjaźnie już powstały. Młodzież jest fantastyczna. Świętowaliśmy razem również Dzień Kobiet. Także no, myślę, że tutaj ta wymiana międzypokoleniowa nie polega tylko na tym, że wymieniają te informacje, ale również na tym, że seniorzy coś od siebie tutaj dają.
Uczniowie bardzo chętnie uczestniczyli w zajęciach z seniorami i przy okazji nauki technologii połączyliśmy jakby pokolenia, połączyliśmy młodzież z seniorami. Także technologia tutaj połączyła i stworzyła kontakty międzyludzkie. Sam projekt Szkoła Międzypokoleniowa polegał na tym, że uczniowie występowali w roli prowadzących i uczyli seniorów obsługi nowych technologii, internetu, telefonów i komputerów. Cykl składał się z 6 spotkań i uczniowie prowadzili tutaj zajęcia dla seniorów.
Jesteśmy szczęśliwi, że ta młodzież przyszła do nas, że mogliśmy razem współpracować, powiedzieć, bo oni są tak zdolni, tak inteligentni, że jak mówicie tu o sztucznej inteligencji, to ja myślę o tej młodzieży kochanej, która z nami tu była. Wspaniałe. To była wspaniała przygoda taka życiowa dla mnie. Jestem emerytką, siedzę w domu, no więc tu miałam okazję, miałam przemiłą Żanetkę, która mnie za rękę prowadziła cały czas. Skorygowałyśmy w moim telefonie to, co niepotrzebne. Miałam okazję wypytać o wszystko. Także jestem przeszczęśliwa. Chciałabym, żeby jeszcze raz odbyło się taka impreza.
W czym na przykład social media, sztuczna inteligencja może być pomocna seniorom?
No na przykład, tak jak już wspomnieliśmy wcześniej, że może nam pomóc w przygotowaniu na przykład ciasta, Tak jak na wczorajszych zajęciach mieliśmy, cały przepis na ciasto nam mówiła. Albo może też pomóc w rozwijaniu swoich pasji, czy w internecie też można znaleźć krzyżówki, inne gry, które wiemy, że seniorzy tutaj też grają. W pasjansa, w krzyżówki, w szachy, właśnie w internecie. Bardzo pojętni. Nie spodziewaliśmy się, że praktycznie wszyscy z Państwa będą mieli już Facebooka i tak naprawdę niektórzy to nas czegoś nauczyli nowego w korzystaniu z tych social mediów.
Ta szkoła międzypokoleniowa dużo, myślę, że nauczyła nie tylko seniorów tego korzystania właśnie z takich cyfrowych urządzeń, ale też mogła nauczyć czegoś nas. Oni też nauczyli nas takiej w sumie, powiem na swoim przykładzie, że cierpliwości, wyrozumiałości. Byli dla nas bardzo mili i przychodziliśmy tutaj z uśmiechem. No i wiedzieliśmy, że mamy do kogo mówić, że oni słuchają to, że oni chcą spróbować zrobić coś nowego w internecie. Naprawdę wielu z nich już, miałam panią, co ogarniała Facebooka lepiej niż ja, ale <laughs> no, dużo osób już coś umiało, ale to, że mogliśmy ich rozwinąć, te umiejętności, to myślę, że też było pomocne bardzo.
Spotkania z tego cyklu, gdzie tutaj przeprowadzamy konkurs, no, jest to zadanie konkursowe, gdzie z seniorami się spotykamy, to jest przede wszystkim doświadczenie rozmowy, bo nie dość, że seniorzy dzielą się z nami swoim doświadczeniem z życia i tak dalej, z przeszłości, to my możemy ich prowadzić w te nowe technologie, gdzie oni może jeszcze nie wiedzą, chociaż w wielu dziedzinach też są już bardzo doświadczeni, to wprowadzamy ich w to, czego jeszcze na przykład nie wiedzieli, albo przestrzegamy ich przed potencjalnymi oszustwami, aby nie dali się nabrać. I przede wszystkim rozmowa jest tutaj fundamentem do osiągnięcia naszego celu.
Jak wspominali nasi rozmówcy, my również nie mamy żadnych wątpliwości, że projekt Szkoła Międzypokoleniowa, czyli Młodzi z cyfrową pomocą dla seniorów, ma wielki sens nie tylko w aspekcie nowych technologii, ale stwarza także możliwość budowania wartościowych, międzypokoleniowych relacji.